Naszego podcastu Każdy z każdym posłuchasz tylko w aplikacji Empik Go.
Znów wjechała z buta jesień i pogoda jest barowa, jak nawijał PZ. Bardzo bym chciał, żeby mój głos był wypadkową wizyt w warszawskich barach, ale to już dawno i nieprawda. Niestety to jest dość szybka porażka, coś takiego jak ta Andrzeja Gołoty z Lennoxem Lewisem z jesiennym przeziębieniem. Nos jak po tygodniowej wizycie w willi Pablo Escobara, zatoki bardziej zanieczyszczone niż Odra, a głos jak wokalista kapeli heavy metalowej, ale to się dobrze składa, bo dzisiaj o heavy metalu też będziemy rozmawiać. I o DNA, czyli będzie trochę rozrywki i trochę nauki. Jak to w Full English. Zapraszam. Do piłkarskiego języka, także w tej komentatorskiej narracji, w ostatnich latach weszło dużo stałych zwrotów. Na przykład to, że piłkarze cierpią na boisku. Ale jedną z fraz chyba najczęściej powtarzanych w transmisjach telewizyjnych jest piłkarskie DNA. DNA na przykład Barcelony, no wiadomo od razu, o co chodzi, prawda? Albo DNA Burnley, nie śmiejcie się, Burnley też ma swoje DNA.
Loose!
Kiedy Vincent Kompany przejął Burnley, to wówczas zobaczyliśmy coś szokującego. Złamał kod DNA, przynajmniej ten taktyczny, klubu z Turf Moor, bo zespół w pierwszym spotkaniu pod jego wodzą przez 60% czasu, ponad 60% czasu utrzymywał się przy piłce, ale myślę, że miejscowi fani byli tak samo zszokowani, jak i zadowoleni, że ten kod taktyczny, to DNA taktyczne Burnley zostało złamane. Swój kod DNA ma Benfica, która szkoli świetnie piłkarzy i sprzedaje ich z gigantycznym zyskiem. Swój kod DNA ma Liverpool, który zawarty jest przecież w tym haśle You will never walk alone i od razu wiadomo, o co chodzi. Swój kod DNA miała wielka Barcelona pod wodzą Pepa Guardioli, o tym też sobie pogadamy. Ale co to jest w zasadzie DNA? Czy to jest tylko jakiś wyświechtany frazes powtarzany przez komentatorów bez względu na długość i szerokość geograficzną? Czy może jest on ostatnią instancją, taką naprawdę dużą wartością w zawodowej piłce, której warto bronić? Temu dzisiaj chciałbym się przyjrzeć z bliska.
Am I supposed to be seeing something here? Look closer.
Pamiętacie, jak Jurgen Klopp powiedział kiedyś, jeszcze jako trener Borussii Dortmund, przed meczem Ligi Mistrzów przeciwko Arsenalowi prowadzonemu przez Arsena Wengera, że kanonierzy to jest taka orkiestra symfoniczna, że ich futbol to jest filharmonia. Natomiast jego drużyna zdecydowanie i jego styl, który on preferuje, to jest heavy metal. W tym stwierdzeniu Klopp oczywiście świadomie nawiązał do DNA Arsenalu. DNA Arsenalu, które opierało się na tkaniu pięknych akcji, robieniu tego z cierpliwością, ze spokojem, na takiej miękkiej, finezyjnej, pięknej grze i wielkich gwiazdach, które do tego systemu były dopasowane i też, albo może nawet przede wszystkim młodych chłopakach, którzy do tego zespołu byli przez Arsena Wengera wprowadzani.
I think he like having the ball, playing football. It's like a orchestra, but it's a silent song. I like heavy metal more.
Arsenal z czasów Arsena Wengera zdecydowanie przypominał to, co Pep Guardiola i jego orkiestra grają na Etihad Stadium od kilku lat, czyli próba wymiany jak największej liczby podań i czasami może wręcz irytujące próby wjechania z piłką do bramki, ale komuś one się nie podobają, ten nie musi tego oglądać. Niech przerzuci się na stary styl Burnley. Arsene Wenger oczywiście przygotowywał ten zespół długimi latami, bo miał ten przywilej bardzo długo pracować najpierw na Highbury, później na The Emirates, a dzisiaj w pewien sposób historia zatoczyła koło, bo oto jego były podopieczny, czyli Mikel Arteta, jest menedżerem Arsenalu i jednocześnie ma w sobie trochę DNA Arsenalu, zna je bardzo dobrze, wie, jakie ono jest, ale też terminował u Pepa Guardioli w Manchesterze City, więc trochę przeszczepia tego DNA barcelońskiego, które pojawiło się na Etihad Stadium. Te style, te piłkarskie geny zaczynają nam się w ten sposób pięknie mieszać. Piłkarskie DNA jest oczywiście wypadkową wielu rzeczy, ale gołym okiem można dostrzec, jak zmienia się znaczenie tego słowa. Nam kojarzy się rzecz jasna z Barceloną. La Masia, cała ta kultura nie tylko gry w piłkę, ale też przywiązanie do barw klubowych, do tych wszystkich sloganów. Pep Guardiola i zbudowana przez niego fantastyczna drużyna Barcelony, która sięgała po trofea, bo idealny ekosystem tworzący DNA klubu to jest taki, kiedy młodzi chłopcy wychodzą z akademii, wchodzą do pierwszego zespołu. No i to nie jest tylko wchodzenie dla wchodzenia, ale też przy okazji sięgają po klubowe trofea. Tożsamość z taką drużyną lokalnej społeczności bardzo mocno rośnie, te więzy się zacieśniają. Dlatego też kluby starają się dbać, by w ich zespole był choć jeden taki gość, który Zwiąże to, co się dzieje na murawie, to, co dzieje się na zielonym boisku, z tym, co dzieje się na trybunach, żeby łatwiej było się można z nim utożsamić. Guardiola ma oczywiście swoje trenerskie zasady, jasne pryncypia i doskonale też wie, co to znaczy futbolowe DNA. Ale ma też wielki przywilej, ponieważ prowadził zawsze wielkie kluby, kluby, które biły się o najwyższe cele, Barcelona, Bayern, Manchester City, a ten przywilej pozwala mu bawić się klubowym DNA i próbować czasami te kody łamać. Dla mnie idealnym przykładem jest Erling Haaland. Jurgen Klopp mówił o heavy metalu. Erling Haaland jest kimś takim jak gitarzysta heavy metalowy wprowadzony do orkiestry symfonicznej. Gitarzysta, który po udanym koncercie rozwala swoją gitarę o ścianę, ma świetny kontakt z publicznością, publika go kocha, mimo że on nie stosuje jakichś środków, które wiązałyby się z wielką maestrią. Oczywiście to jest wybitny piłkarz, mający niesamowite umiejętności techniczne, ale nie kojarzymy go z tkaniem akcji w systemie tiki-taka. Kojarzymy go raczej z gościem, który wjeżdża w defensywę, miażdży ją, niszczy ją, czasami efektownym zagraniem, a czasami bardzo prostymi środkami. I bardzo mi się to podoba, jak Pep Guardiola to DNA Manchesteru City, ofensywne, bo budowane już przed jego kadencją, złamał właśnie Erlingiem Haalandem, jakże innym napastnikiem od Sergio Aguero. DNA nie musi dotyczyć tylko piłki klubowej, wręcz przeciwnie, myślę, że ono wywodzi się z futbolu tego na poziomie reprezentacyjnym, jest zakorzenione w naszym odbiorze, w naszym sposobie myślenia o danym kraju, bo przecież ktoś, kto ogląda futbol tylko od święta, powie, a Włosi to ci, co grają Catenaccio, Niemcy, no wiadomo, zorganizowani, Anglicy, kick and run, Brazylijczycy, Argentyńczycy, fantazja. Oczywiście te style się mieszają i dzisiaj jesteśmy świadkami absolutnej wieży Babel, jeśli chodzi zwłaszcza o rozgrywki ligowe. Piłkarze są naturalizowani, więc wnoszą też inne pierwiastki do swoich nowych reprezentacji, nowych barw narodowych. Ale tak naprawdę, czy w tym jest dużo kłamstwa? Nie powiedziałbym, bo prędzej Brazylijczyk czy Argentyńczyk wejdzie w dribbling w polu karnym i prędzej piłkarz, który powie zdanie, no nauczyłem się tutaj organizacji gry w defensywie, będzie z większym prawdopodobieństwem piłkarzem występującym w Serie A niż w jakiejkolwiek innej lidze. Także to nie jest do końca takie głupie i takie wyświechtane. Wydaje mi się, że właśnie to jest piłkarskie DNA i jego początek. Ale łatki mogą również uwierać. Pamiętam taką sytuację, kiedy Steve McManaman, wielka gwiazda Premier League i Liverpoolu, przenosił się do Realu Madryt i zanim trafił na Santiago Bernabeu, czy też tuż po tych przenosinach powiedział takie zdanie: nie chciałbym być postrzegany jako typowy angielski piłkarz. Czyli jaki? Czyli taki, który dużo biega, dużo zarabia, ale mało na boisku ma do zaprezentowania. I Maka akurat był przykładem piłkarza, który wyłamywał się poza DNA całej ligi angielskiej.
Wcześniej takimi piłkarzami z wysp byli choćby Chris Waddle czy Paul Gascoigne, którzy grali totalnie nieangielską piłkę. W klubowym DNA chodzi o coś znacznie więcej niż tylko styl, niż tylko o to, czy jakaś drużyna gra defensywnie, jak Burnley, długa laga i szturmowanie defensywy przeciwnika takimi podaniami, czy też gra tiki-taka, jak robiła to Barcelona, czy też jak dzisiaj robi to Manchester City. Ta wymiana podań, to nękanie wręcz przeciwnika. To się zaczyna dużo wcześniej. Zaczyna się w piłkarskiej akademii. Chodzi o to, żeby odpowiedni ludzie, którzy mają lat 7, 8, małe ludziki, które wchodzą do futbolowego świata, potrafiły nauczyć się tego, co później pozwoli im bezboleśnie przejść do seniorskiej piłki. Bo to jest chyba najtrudniejsza rzecz w budowaniu klubowego DNA. Jest jeszcze inna historia, bo dzisiaj nie ma w piłce już Fergusonów, nie ma Wengerów, nie ma Moyesów z kadencji jego jeszcze w Evertonie, nie ma nawet Seana Dyche'a w Burnley, który tam pracował przez dekadę, czyli nie ma takich przypadków, w których ta praca może być na tyle długo kontynuowana i na tyle długo można pielęgnować te wszystkie sfery w całym systemie klubowym, żeby można było mówić o pewnej ciągłości, o budowaniu jakiegoś piłkarskiego dziedzictwa. Myślę, że dzisiaj patrzymy na dwa kluby, które starają się to robić w Anglii. Trzeci do nich dołącza, ten trzeci to Arsenal, a te dwa pierwsze to Manchester City i Pep Guardiola, bo i oczywiście Liverpool i Jurgen Klopp, bo to są takie miejsca, w których wydawałoby się, że trener nie popracuje długo w tak trudnych czasach, miejsca wymagające trofeów, a jednak ta praca ma swój jakiś ciąg przyczynowo-skutkowy i to na pewno może nam się podobać, jeśli chodzi o właścicieli obu tych klubów, że menedżerowie cały czas dostają szansę i środki na to, żeby swoje zespoły rozwijać. Trzeba podkreślić, że najlepsze i najbogatsze kluby w Premier League, nie tylko te kluby na całym świecie, chcą mieć piłkarzy, którzy są wychowankami, którzy rozumieją klubowe DNA, choćby po to, żeby raz na jakiś czas pochwalić się światu. Oto mamy takiego chłopaka, który ma lat naście i dzisiaj pokażemy Wam, co on potrafi w dorosłej piłce. Zatem nie tylko kupujemy na potęgę, ale również staramy się wychowywać, wpajać. Piłka musi mieć tutaj rolę edukacyjną. Ale nie oszukujmy się, chodzi też o zarabianie, bo akademie piłkarskie to jest naprawdę dobre źródło zarobku i właściciele o tym wiedzą, więc budują je nie tylko po to, żeby raz na jakiś czas pokazać tego młodziana szerszej publiczności, ale żeby zarobić całkiem niezłą kasę liczoną w setkach milionów funtów. Gdyby wziąć pod uwagę sprzedaż zawodników od 2015 roku wychowanych w klubowych akademiach do roku 2022, do końcówki poprzedniego sezonu, bo taki bilans, taki ranking sporządzili właśnie w końcówce tamtej kampanii dziennikarze Talksport, to Benfica Lizbona będzie tym klubem, który jest absolutnie na czele. To są młodzi gracze sprzedani za blisko 400 milionów funtów. W pierwszej dziesiątce są tylko dwa angielskie kluby. To Chelsea, która sprzedała swoich wychowanków za ponad 200 milionów funtów i na 10. miejscu jest Liverpool. Chelsea na 8, na 10. Liverpool. W pierwszej pięćdziesiątce jest jeszcze 6 innych angielskich klubów. Kiedy w ostatniej kolejce ligowej Mikel Arteta wpuszczał na boisko chłopaka, który nazywa się Ethan Nwaneri, chciał pokazać światu, że Akademia Arsenalu ma się dobrze, że Per Mertesacker, który za to odpowiada, jest właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. To była taka manifestacja ciągłości pewnego DNA Arsenalu i myślę, że mimo tego, że spotkał się z kilkoma głosami krytyki Mikel Arteta, że to taka pokazówka, moim zdaniem to genialna motywacja dla innych chłopaków z Akademii, by pójść w ślady Nwaneriego, chociaż mówimy o przykładzie absolutnie wybitnym. Mówimy o chłopaku, który w wieku 10 lat był tak dobry, że jego rówieśnicy nie mieli po co z nim grać, więc trzeba go było ściągać z boiska. Mówimy o chłopaku, który w wieku 14 lat wszedł do drużyny U18 i w debiucie strzelił gola. 15 lat i 181 dni. Wyobrażacie sobie to w ogóle? Co robiliście w wieku 15 lat? A może co robicie? Może ktoś z Was, oglądając ten materiał, ma 15 lat. Ja zająłem trzecie miejsce w konkursie rzutów karnych organizowanym przez burmistrza Czeladzi. Jest to jeden z największych moich piłkarskich sukcesów. Do dziś mam gdzieś w szufladzie dyplom za to wiekopomne wydarzenie i to nic, że było tylko 5 uczestników. Nwaneri to jest właśnie DNA Arsenalu. Kiedyś młodziuteńki Jack Wilshere albo Cesc Fabregas, który debiutował tak wcześnie, że kiedy miał 24 czy 25 lat, wydawało się, że on jest u schyłku kariery, że za chwilę nie będziemy go oglądać już na boiskach Premier League, bo ma 33 lata. Nie, on po prostu tak wcześnie zaczął. Zresztą Arsene Wenger uwielbiał wprowadzać młodych graczy. My coś o tym dobrze wiemy. Mamy polskie przykłady w Arsenalu. Z naszej perspektywy znad Wisły, Wojciech Szczęsny czy Łukasz Fabiański, to najlepiej pokazuje, że Arsenal uchodził zawsze za klub taki, do którego młody piłkarz może pójść i może spodziewać się, że dostanie szansę. Per Mertesacker uważa, że Arsenal w najbliższych latach będzie miał okazję stać się jedną z czołowych akademii w Europie, szkolącą, wychowującą najlepiej, dającą szansę debiutu młodym piłkarzom. Zresztą ciekawa w Arsenalu jest relacja Mertesackera z Mikelem Artetą, ponieważ oni przyszli do londyńskiego klubu w tym samym dniu okna transferowego w 2011 roku. Bardzo szybko się ze sobą zaprzyjaźnili, jeździli jednym samochodem do ośrodka treningowego, wiele godzin spędzili w tym samochodzie na rozmowach o piłce. A to oznacza, że od zawsze wiedzieli, że Jaką jeden i drugi mają wizję futbolu. To oznacza, że mogli się lepiej poznać i sobie zaufać. I być może to dzisiaj procentuje. Dzisiaj, kiedy Mertesacker mówi Artecie, mam takiego młodego chłopaka, nazywa się Ethan Nwaneri, możesz dać mu szansę zadebiutować, bo to jest wielki diament. To Arteta ma oczywiście do niego pełne zaufanie, ta ich współpraca cały czas układa się znakomicie i to jest bardzo dobra informacja dla wszystkich kibiców Arsenalu. He is one of our own, śpiewają kibice Tottenhamu o Harrym Kane'ie. Chelsea ma Masona Mounta, Liverpool Trenta Alexandra Arnolda, Southampton ma Jamesa Warda Prowse'a, a Manchester City Phila Fodena. Takie jednostki są potrzebne każdemu klubowi. Kiedy patrzymy na Trenta Alexandra Arnolda, który w bardzo młodym wieku przebił się w Liverpoolu do podstawowego składu i był jednym z kluczowych piłkarzy w tym końcowym sukcesie, kiedy Liverpool zdobywał, wygrywał Ligę Mistrzów. Patrzymy na jego mural w okolicach stadionu Anfield, to wiemy, jak to jest bardzo ważne dla lokalnej społeczności. Nikt absolutnie nie chce dopuścić do wyrw w klubowym DNA. Oczywiście te 2 miliardy funtów wydane na transfery latem tego roku gdzieś zalewają pojedyncze przypadki piłkarzy, którzy z akademii przebijają się do seniorskiego zespołu. Natomiast odnoszę wrażenie, że w mediach na zewnątrz taka historia jak ta Nwaneriego jest zdecydowanie lepiej wyeksponowana niż, nie wiem, kupienie jakiegoś przeciętnego piłkarza, co się często zdarza, za 20 czy 25 milionów funtów i jego debiut, który nic nie wniósł do klubu. Czy głośniej w ostatnich dniach pisało się i mówiło o Nwanerim, czy o piłkarzach Nottingham Forest, za których klub zapłacił krocie po awansie do Premier League? Wydaje mi się, że ten jego przykład nakazuje innym klubom myśleć o tym, żeby też mieć takiego swojego Nwaneriego, takiego chłopaka, który rozkocha w sobie publiczność. Zresztą akurat w Arsenalu to w ostatnich latach nie jest nic nadzwyczajnego. Jest Emil Smith-Rowe, jest także Bukayo Saka, czyli mamy tę młodzież, która jest kochana przez trybuny The Emirates, przez fanów The Gunners. Do pewnego momentu to Southampton uchodziło za najlepszą akademię w Anglii. Co tam się nie działo? Jacy stamtąd w ogóle wyszli goście? Musiałem sobie aż przygotować listę nazwisk mających w CV Akademię Świętych. Alan Shearer, Matt Le Tissier, Kevin Phillips, Theo Walcott, Alex Oxlade-Chamberlain czy Gareth Bale. To tylko niektóre nazwiska piłkarzy, którzy później robili wielkie kariery. Niestety dla Southampton w ostatnim czasie coraz rzadziej zdarza się, że kilku wychowanków jest w podstawowej jedenastce, a też to dobre szkolenie sprawiło, że inne kluby bardzo chętnie zaglądały na St. Mary's i kupowały piłkarzy i tych wychowanych przez Akademię, a także przy okazji wielu innych. Liverpool swojego czasu upodobał sobie właśnie Southampton za ponad 100 milionów funtów, kupując stamtąd kolejnych piłkarzy. I to sprawiło, że święci popadli w taką przeciętność. Są w Premier League, ale właściwie tutaj moglibyśmy postawić kropkę. Po prostu w tej Premier League są.
Forefront, we'll be looking at the midfield players, at the defenders, and of course at the strikers. In particular, we'll be looking at the defending pair of Burnley's, and then we're going to take a good look at this striking pair of Bristol.
Według mnie DNA klubu to również klubowe slogany, a czasem jakieś motto, które zamieszczone zostało w herbie, ale niekoniecznie, czasami jakieś zdanie, które zostało rzucone w przestrzeń publiczną, jak to Fergusona, które bardzo mi się podoba, jest po prostu wspaniałe. Nikt nie jest większy niż klub. Tak powiedział Alex Ferguson za każdym razem, kiedy były jakieś kłopoty z jednostką, z piłkarzem, któremu wydawało się, że bez niego Manchester United nie będzie istniał. Ogólnie uważam, że bardzo doświadczony i charyzmatyczny trener jest w stanie łatwiej zbudować klubowe DNA. Dlaczego? Przykład Fergusona, o którym wspomniałem, jest bardzo dobry, ponieważ potrafi piłkarzy lepiej zrozumieć, wejść w ich głowy, poprowadzić za rękę do sukcesów, zbudować więź pomiędzy młodymi trenerami, którzy pracują w akademii, a seniorskim zespołem, w którym to on zarządza zasobami ludzkimi, i popychać piłkarzy czasami poza granice ich możliwości, czasami sprawić, że dowiedzą się, że umieją więcej niż tak naprawdę myśleli.
That's gonna make the f***ing difference between winning and losing.
Są slogany, które od razu wyjaśniają sprawę w bardzo klarowny sposób. Ja sobie je tutaj wypisałem. Bayern Monachium, Mia San Mia, czyli jesteśmy kim jesteśmy. Od razu wiadomo, o co chodzi, prawda? Everton, będę mówił teraz po łacinie, uwaga, pierwszy raz full English. Nil satis nisi optimum, czyli tylko bycie najlepszym jest wystarczająco dobre. Barcelona, wiadomo, więcej niż klub. Manchester City, Superbia in Proelio, czyli duma w walce. Liverpool, you will never walk alone. Od razu wiadomo, o co chodzi? Nie będziesz nigdy kroczył, nie będziesz szedł sam. Zawsze ktoś będzie towarzyszył ci w tej podróży, zwłaszcza kiedy przydarzy się zła pogoda albo jakieś dołki. Real, Hala Madrid. Od razu też wiadomo, o co chodzi, chwytliwe jest to hasło. Także podobają mi się te slogany, przejrzałem sobie herby klubowe. Radzę Wam zrobić to samo, bo to jest bardzo fajna zabawa i zobaczycie, że czasami jest tam taki malutki napis, na który normalnie na co dzień nie zwracacie uwagi. Kiedy gdzieś tam herb klubowy mignie w transmisji meczowej przed pierwszym gwizdkiem, tam jest zawarte motto i to jest dla mnie początek DNA. Teraz będę czytał, bo nie jestem aż tak mądry. W kodzie DNA zapisane są wszystkie informacje o budowie i funkcjonowaniu organizmu. To geny determinują nasz wygląd i funkcje metaboliczne, a niestety także i skłonność do niektórych chorób. Całkowita długość DNA w organizmie człowieka przekracza kilka milionów kilometrów. Gdyby rozwinąć genom człowieka, miałby on mniej więcej taką samą długość, co 70 podróży z Ziemi do Słońca i z powrotem. Zapisany w formie tekstowej zająłby 400 tomów encyklopedii. Dlaczego o tym mówię? Bo opis, choć oczywiście dotyczący człowieka, może też dotyczyć tego organizmu klubowego, wygląd, czyli sposób grania na przykład, prawda? Czyli tiki-taka. Niech zostajemy już przy niej, bo dzisiaj o niej często wspominałem. Funkcje metaboliczne, czyli wszystkie te procesy, jakie zachodzą w trakcie transformacji juniora w seniora, ważnego dla podstawowej jedenastki, dla składu. No i skłonność do chorób, czyli te wszystkie potknięcia na drodze w tym całym procesie. Wszystko się zgadza, mniej więcej czujemy już teraz, czym jest właśnie to klubowe DNA. Jako ludzie wszyscy składamy się z DNA, tej cząsteczki, która zawiera unikalną dla każdego człowieka informację genetyczną, czyli przekazywaną dziedzicznie pewnego rodzaju recepturę, dziedzictwo, dziedziczenie, to jest tutaj chyba słowo klucz. Recepturę dotyczącą struktury białek, które budują cały organizm. I teraz najważniejsze, geny są przekazywane z rodziców na potomstwo i zawierają informacje potrzebne do określenia wszystkich cech, które warunkują nasz kolor skóry, włosów, oczu, wzrost, zdolności sportowe. Myślę sobie, że na pewno wjedzie taki odcinek o dziedziczeniu umiejętności piłkarskich, czyli ojcowie piłkarze i synowie piłkarze, dlaczego czasami się udało, a dlaczego innym razem się nie udało. Mamy świeży przykład teraz w Premier League, Erling Haaland, który swojego ojca no zdecydowanie przebija. Kompletny zapis tych informacji nazywany jest genomem. Chodzi o taką całkowitą strukturę, w której się poruszamy i myślę, że bardzo łatwo ten język przełożyć też na środowisko piłkarskie, na środowisko klubowe, na przekazywanie sobie pewnych rzeczy, na budowanie pewnej ciągłości, która sprawi, że kibic będzie od razu wiedział, kogo ogląda. No przecież za kadencji Seana Dyche'a, gdybyśmy włączyli transmisję i piłkarze byliby w innym kolorze strojów, nie mieliby numerów i nazwisk na plecach i tak wiedzielibyśmy, że to jest jego Burnley. Gdybyśmy włączyli taką samą transmisję z meczu Manchesteru City, to wiedzielibyśmy, że to jest Manchester City, który potrafi wymienić 20-30 podań i wyprowadzić zabójczy cios. Chodzi więc o strukturę i kontynuację. Pewne rzeczy natomiast są oczywiście nie do odtworzenia. Kiedyś miałem przyjemność wielką porozmawiać z Billym McNeilem, który był kapitanem lizbońskich Lwów. To jest ta słynna drużyna Celticu Glasgow, która w 1967 roku sięgnęła po Puchar Europy, wygrywając w Portugalii z Interem Mediolan. I cóż takiego ciekawego powiedział mi ten Billy McNeil? Ano to, że wszyscy piłkarze ze składu Celticu mieszkali w promieniu kilku kilometrów, byli sąsiadami, chodzili do tego samego kościoła, chodzili do tego samego pubu, podrzucali sobie dzieci, ktoś komuś zawoził pranie do pralni, załatwiali za siebie sprawy różnego rodzaju, podrzucali sobie zakupy i po prostu tak naprawdę byli jedną wielką rodziną. To się nazywa prawdziwe DNA, bo tutaj niemalże związani byli ze sobą tym najważniejszym ładunkiem, czyli ładunkiem emocjonalnym.
Natomiast takie sytuacje już dzisiaj nie będą się zdarzać. Piłka za bardzo poszła do przodu, jest skomercjalizowana, wchodzą za duże pieniądze w grę i te lokalne drużyny powolutku będą odchodziły w zapomnienie. Zatem DNA tamtego Celticu zostało stworzone w warunkach zupełnie naturalnych, pięknych warunkach organicznych. Ale czym jeszcze może być DNA? DNA może być kulturą wokół klubu i wewnątrz samego klubu. Może być klubowym motto, może być kolejnym wychowankiem akademii, który pojawił się w podstawowym składzie w seniorach, może być niesamowitym rekordem, który na przykład zanotował Manchester United. Być może go znacie. Od 1939 roku ponad 4000 meczów rozegranych przez ten zespół, w których to w dniu meczowym w kadrze pojawiał się co najmniej jeden wychowanek. Nieprawdopodobna jest to historia. Można zrobić tylko wielkie wow. DNA to Class of 92, słynna ekipa z Old Trafford, dzieci Busby'ego, znowu mamy Manchester United. DNA to You Will Never Walk Alone i DNA to Tiki Taka, DNA to Mia San Mia i DNA to La Masia. To wszystko składa się na klubowe DNA. Ale nie tylko. Czasami DNA to również tragedia. No bo nikt nie powie, że w DNA Liverpoolu nie ma tragedii z Hillsborough. Ona bardzo mocnym piętnem odcisnęła się na wszystkich fanach The Reds. DNA to również tragiczna śmierć właściciela Leicester City, który zginął w katastrofie swojego śmigłowca i na zawsze naznaczył tą tragedią rodzinę z King Power Stadium. Może więc nie ma nic złego w nadużywaniu zwrotu piłkarskie DNA. Nie złośćcie się na komentatorów, kiedy tę frazę z siebie wyrzucają. Być może nie zgłębiali jej aż tak bardzo, jak my przez ostatnich ponad 20 minut, ale dzięki temu, że ta fraza jest cały czas powtarzana, te wszystkie DNA będą miały okazję przetrwać. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Full English. Tradycyjnie, jeśli Wam się podobało, powiedzcie znajomym, których lubicie. Jeśli Wam się nie podobało, powiedzcie znajomym, których nie lubicie. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe uwagi i też te konstruktywne po pierwszych dwóch odcinkach. Jesteśmy na nieustających łączach. Cześć! Zachęcamy do skorzystania z oferty specjalnej Canal Plus online specjalnie dla widzów kanału sportowego. 20 zł miesięcznie za pierwsze 3 miesiące. No i co będziecie za to mogli zobaczyć? Ano, na pewno gole Roberta Lewandowskiego, to Wam mogę obiecać, i mecze La Liga, rzecz jasna, wybrane mecze Premier League, a szczegóły tego wszystkiego możecie poznać w linku.
Naszego podcastu Każdy z każdym posłuchasz tylko w aplikacji Empik Go.